Jak utrzymać siłę na redukcji? Siemanko, z tej strony DEJWIK, witam się z Wami serdecznie i koniecznie zostawcie obserwację, zasubskrybujcie, bo wtedy przyjdzie do Was DEJWIK siły i sprawi, że owej nie stracicie na redukcji. Wiadomo, że jeżeli jesteśmy czy to naturalami, czy osobami na środkach, chociaż wiadomo, że gdy mówimy o tym drugim, to mamy oczywiście troszkę większe zabezpieczenie, jeżeli mówimy o katabolizmie, ale czy tak czy siak, dla nas najważniejszym wyznacznikiem do zachowania masy mięśniowej, którą tak ciężko budowaliśmy przez okres właśnie dłuższego czasu, jest utrzymanie siły, utrzymanie bodźca, który będzie dla naszego właśnie organizmu odpowiedzią na to, żeby ten mięsień właśnie zachować. No i jak to zrobić, będąc w okresie redukcyjnym? Na początku wiele osób często zauważa, gdy rozpoczyna właśnie redukcję, że siła idzie w górę. Dlaczego tak się dzieje? Często jest tak, że mamy przed okresem redukcji jakiś czas, w którym mieliśmy sobie, powiedzmy, mostek, mieliśmy sobie mm, jakieś wyczyszczenie diety i dopiero wtedy właśnie zaczynamy redukcję. Jeżeli mówimy o tym pierwszym, czyli o mostku, no to wiadomo, zaczynają wracać środki i wtedy siła rośnie. Do tego wchodzimy na deficyt i zaczynamy przyswajać więcej jedzenia, bo często zdarza się tak, że jesteśmy na masie, jesteśmy już tak długo, że nie tylko to, czy przejadamy, ale również to, ile przyswajamy, zaczyna się zmieniać, bo to, że ja zjem coś, nie znaczy, że w stu procentach to przyswoję. Więc pierwsze takie punkty, które możemy zauważyć, to na początku okresu redukcyjnego tą siłę nawet idzie zbudować, idzie ona w górę. Tylko że idzie ona w górę do pewnego momentu. I tutaj w pewnym stopniu znajdujemy się w, w opcji wyboru, co kochamy, lubimy robić, a co powinniśmy zrobić. Co mam na myśli? Bo każdy z nas kocha trening, każdy z nas robi to dlatego właśnie, że może trenować i e, chce robić często tego za dużo. A za dużo nie jest tutaj odpowiedzią, którą chcemy sobie wybrać. Chcemy dobrać taką objętość, która będzie dla nas minimalna, jako że wiemy, że utrzymać mięsień jest łatwiej, ale będzie nadal powodowała, że siła będzie albo minimalnie szła w górę, albo chociaż się utrzymywała. A im dalej w okres właśnie redukcji, tym nie tylko poziomy siły, ale oczywiście i energii, bo wiecie, będziemy tacy przyspani, przymuleni i tak dalej, będą, jeżeli chodzi o O W E, spadały. Także musimy wziąć pod uwagę i rozważyć opcję, co chcę, a co muszę. I dobrym rozwiązaniem na samym początku będzie, już od samego początku, Oczywiście, że te wszystkie serie wydłużone w jakiś tam sposób palą większą ilość kalorii, ale nie jest to dla nas na tyle ważne, żebyśmy ryzykowali przez nie utratę jakąkolwiek masy mięśniowej, ponieważ to deficyt będzie decydował o tym, bądź nadwyżka, czy będziemy chudli, czy będziemy tyli, a to jest bardzo proste wykreować dietą i cardio. Samą dietą zresztą możemy wykreować deficyt kaloryczny, nie musimy tutaj dorzucać cardio, jednakże wiadomo, wiele osób potrafi i lubi zjeść więcej niż robić po prostu ucinać cardio do zera. Ale jeżeli już jesteśmy przy cardio, często duże ilości cardio sprawiają też, że nasz centralny układ nerwowy jest jeszcze bardziej dojeżdżany, więc musimy sobie wybrać tutaj również opcję co do cardio i jeżeli zauważamy, że właśnie owe wpływa negatywnie bardzo na naszą regenerację i na to, czy możemy progresować i czy właśnie na przykład nie tracimy przez to energii na treningu nóg, no to wtedy musimy zdecydować, czy nie lepiej uciąć kalorie. No i też opcja, czy robić cardio po treningu. I tutaj właśnie tą odpowiedzią, że nie będzie to najlepszą, ale jeżeli mamy do wyboru tylko taką opcję, no to robimy po treningu. Ale jeżeli chcemy coś zmaksymalizować, to powinniśmy robić cardio z dala od treningu siłowego. I tutaj czy to będzie na czczo, czy nie będzie na czczo, są oczywiście debaty. Jeżeli używamy takich rzeczy jak na przykład johimbina, mimo że jest tak naprawdę pokazane już, że nie trzeba ograniczać węglowodanów, spożycia węglowodanów w okolicach, właściwie użycia johimbiny w okolicach węglowodanów, ale do tego jak mamy na przykład hormon wzrostu i tak dalej i wszystkie inne dodatki, to na czczo może mieć jakiś sens, ale czy będzie jedyną słuszną opcją? Nie, ale z drugiej strony kulturyści robią to od wielu lat i mają efekty. Czy można coś robić lepiej po wielu latach? Oczywiście, że można, no ale efekty zawsze zostawiają jakieś ślady. Więc jeżeli widzimy, że ktoś docina najlepiej robiąc cardio na czczo, no to daje nam to jakąś wskazówkę. Też cardio na czczo jest bardzo dobrą opcją, jeżeli chodzi o głowę, tak, no bo nakręca nas od razu do działania, mamy wykonany jakiś punkt, jakąś część planu, którą założyliśmy sobie na dany dzień, no i wtedy od razu jest nam troszeczkę lepiej i łatwiej go zacząć. Ale przechodząc do utrzymania siły i tak jak wspominałem, musimy wybrać, co lubimy, co kochamy, a co musimy. No i tak jak już napomknąłem, to wszystkie drop sety, myo reps, reps pauzy i tak dalej, wszystkie opcje wydłużenia serii idą w odstawkę. Staramy się od razu je odrzucić. Jeżeli zobaczymy, że jakkolwiek nasza siła spada, to będzie dla nas oczywiście opcja, którą pierwszą wykluczymy. No ale co potem? I tutaj dużo osób będzie się tego bało, będzie się wahało, czy to zrobić, a słuszną tak naprawdę, słusznym rozwiązaniem będzie nie, nie branie sterydów, a zmniejszenie objętości treningowej, <laughs> chociaż tak jak wspomniałem, Byłbym hipokrytą, gdybym powiedział, że sterydy nie dają nic, nie potrafią, nie sprawią i nie pomogą, żeby utrzymać masę mięśniową. Po co by się brał inaczej, <laughs> tak? No co, że fajnie? <laughs> To głównym zadaniem środków na redukcji jest utrzymanie masy mięśniowej, tak, pomóc w utrzymaniu właśnie antykatabolizmu. I jeżeli coś się uda, to można nawet dokładać u osób początkujących jak najbardziej, tym bardziej na środkach, chociaż osoby początkujące nie powinny być na środkach, ale możemy to nazwać tak, że osób początkujących ze środkami, o, bo to jest tak jakby takie nowe newbie gains, więc wtedy też można to rozważyć. Ale wracając do tematu, em, zmniejszenie objętości treningowej do ilości minimalnej, która daje nam utrzymanie. Więc powiedzmy, że do tej pory robiliśmy sobie tygodniowo szesnaście serii na nogi, czternaście na klatkę, czternaście na plecy, albo dwanaście na klatkę, czternaście na plecy, na małe partie robiliśmy sobie po osiem serii. Od razu ucinamy po dwie serie robocze z czego? Z ćwiczeń i tutaj których? Izolacja będzie dla nas pierwszym takim naprawdę wyznacznikiem, ale musimy też pomyśleć, że im bliżej zawodów, tym bardziej musimy albo powinniśmy się zastanowić nad tym, żeby troszeczkę, jeżeli wykonujemy wielostawy, zachować jakiś, właśnie tutaj bym wtedy pomyślał, już gdy byłbym dwa trzy tygodnie przed zawodami, nad zachowaniem jakichś powtórzeń może w zapasie, jeżeli chodzi o typowe ćwiczenia wielostawowe typu przysiad ze sztangą. Jeżeli robimy przysiad na haku, to lecimy do odcinki. Mamy tutaj asekurację, mamy sobie, możemy odłożyć i tak dalej. To samo jeżeli chodzi o wypychanie, ale zmniejszenie serii roboczej na izolacjach to będzie pierwsze rozwiązanie, czyli na przykład ucinamy sobie z prostowania, z uginania, z prostowania rąk, z rozpiętek i tak dalej. Staramy się utrzymać wielostawy jak najdłużej, w jak najwyższej ilości, bo to jest dla nas tak naprawdę bodziec, który dał nam ten mięsień, a wiemy, że to, co mięsień nam zbudowało, to też ten mięsień nam utrzyma. Więc chcemy jak najdłużej te wielostawy mieć, ale tak jak wspomniałem, gdy już jesteśmy bliżej okresu takiego już kraj-, skrajnego, no tak jak ja teraz na przykład się znajduję w takim już okresie, gdy, e, praktycznie kończę redukcję, możecie zobaczyć po mojej twarzy, że no, nosa już praktycznie nie mam. Mógłbym mówić, chłopiec, który przeżył redukcję. No, takie nawiązanie do Voldemorta. E, <laughs> ale wracając, e, no, mm, chodzi mi o to, że staramy się zmniejszyć ilość serii. Kolejna rzecz to jest podbicie białka. I tutaj, jeżeli na przykład jedliśmy sobie jeden przecinek osiem do dwóch gramów na okresie masowym, to na okresie redukcyjnym możemy właśnie wtedy dorzucić te aminokwasy podczas treningu E A A, albo po prostu zwiększyć podaż białka do dwóch i pół, czasami nawet trzech gramów na kilogram masy ciała. Zdarza się i nawet u naturalnych czasami się to zdarza. Niektórzy tak robią.
Na zasadzie takiej, że jeżeli czegoś nie użyję, to użyję to jako energii, czy tak, czy siak, no bo jakoś proces, proces musi zajść, tak? Także musimy wziąć to pod uwagę. Kolejna rzecz, takie suplementy jak na przykład kreatyna, cytrulina, wszystko, co może nam pomóc, jeżeli chodzi o utrzymanie performance'u treningowego, ale jeżeli mówimy sobie o performance'ie treningowym, to też nie możemy zapominać o takich rzeczach jak na przykład magnez, prawda? Ja mam tutaj z Hero Laba sobie magnez z kodem DEJWIK dziesięć procent na muscle power kropka p l na wszystkie suple. I e, jakbyście chcieli, musimy też zadbać o niedobory, tak? No i musimy też dbać o swoje stawy, także tutaj materiał o kontuzjach zapraszam, gdzie mówię na przykład właśnie na ten temat, jak się zająć stawami. No i wspominam o takich rzeczach jak B P C, M S M i różnych, różnych wiele innych rzeczy. Ale jeżeli chodzi o najważniejszą rzecz, jeżeli cho-, jeżeli mówimy o utrzymaniu masy mięśniowej, to będzie to zmniejszenie, i wiele osób się tego boi, ilości serii roboczych. To będzie najlepsze rozwiązanie, najprostsze rozwiązanie i najbardziej pomoże. Ale nie zapominajmy również właśnie o dodatkach, które, jak sama nazwa wskazuje, suplementacja, czyli gdy znajdujemy się w okresie, który, em, jest dla nas niedoborowy, wtedy stosujemy suplementację, coś, co ma nam do-, dołożyć do tego, co brakuje. Mam nadzieję, że materiał jest pomocny. Dajcie znać, o czym chcielibyście, żebym porozmawiał w następnym materiale, a ja na ten moment się z Wami żegnam. Do później, przyjaciele.